Moi mili Państwo, święta świętami, oczywiście mamy drugi dzień świąt, natomiast sprzęty wołają i trzeba coś przepalić. I dzisiaj pomyślałem sobie, że zrobimy takie szybkie porównanie. Te dwa sprzęty są mega zimne, nie były przeze mnie odpalane i teraz sprawdzimy, czy oba odpalą bez problemu. Oczywiście są mega różne, ponieważ tutaj mamy S H L K M zero cztery z pięćdziesiątego pierwszego roku, a tutaj Simsona S pięćdziesiąt trzy z dziewięćdziesiątego czwartego, ale porównamy sobie to. No i teraz tak, puszczam paliwo, wcześniej w S H L C, żeby sobie skapało do gaźnika. Ze dwa razy kopnę bez zapłonu Simsona. Teraz włączamy zapłon. I Simsonek odpalił bez żadnego problemu. Jest oczywiście na ssaniu, musi się zagrzać. A teraz tak, jeszcze tutaj opuścimy pływak w S H L C. Jeszcze musimy ją przelać paliwem. Simsona jeszcze w międzyczasie przegazujemy. I uwaga, S H L K. Jeszcze za mało paliwa. Uwaga! Jest! S H L K również odpaliła, także moi drodzy, S H L K pięknie pali, Simson pięknie pali i dobrych świąt dla Was oczywiście.